Niepokonani, chcemy normalnie żyć.
Grzmotomocni tajniacy.
Tylko amatorami.
My amatorami? Wcale.
To nie miałem pojęcia. Rany, młody jubilat to jest mózgowiec.
To jest pozwolenie.
Witam, doktorze. Ej, wiem, że w pańskim mieszkaniu jest...
Jak tam twoje alergie?
Alergie? Zniknęły. Nie pamięta pan proszków, które...
Chyba
Michał Konarski, dialogi polskie Helena Siemińska, dźwięki montaż Maciej Brzeziński, kierownictwo produkcji Dominika Lubańska. Udział
Handlowym miast średniowiecznej Europy.
Właśnie.
Uczyłam linii.
Nie kłócić się z sędzią! Trzecie przewinienie!
Czyli dla mnie.
Okej, to nie sen? One są dla nas?
Każdy dobry
O, zazdroszczę. Skuter zakolegował się z trawem. O, widzę, że ty też
Nie dość. Babciu.
Najsilniejszym małym orzeszkiem? Ty, syn.
Który was przewrócił.
Jest najważniejsza. Im większe wyzwania, tym bardziej muszę się starać.
Bardzo fajna. To przecież dać na wyprawę do krainy snu.
Go zajmowaliście, aż chcę krzyczeć ze złości. Ale jestem damą, więc zamiast tego na was ryknę.
Zbliża się noc, wskakuj pod koc. Noc jest tuż, tuż, więc zaś.
Dość węża jaśnieją, żeby nie odcinać się na tle nieba.